Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie spojrzymy pod nogi. Tak, pod nogi, ponieważ tematem tego odcinka będą liście. Ich wykorzystanie w ogrodzie. Jak zapewne wiecie, liście w ostatnich latach są praktycznie w większości ogrodów grabione i wyrzucane, a można je w bardzo fajny sposób wykorzystać. Ale od początku, czy po pierwsze, czy można wykorzystać wszystkie liście? Otóż nie. Tak jak widzicie, tutaj jest papierówka. Liście już zaczynają żółknąć. To już dużo też opadło. Tutaj mamy brzozę. Tam jest dalej forsycja. Tam już się zaczynają też, też już się zaczynają liście na forsycji czerwienić, także one za chwilę będą opadać. No a tutaj mamy orzecha włoskiego. I teraz tak, jeżeli drzewa, liście z drzew ogólnie liściastych możemy wykorzystać do, w ogrodzie naszym, także, z, także liście z orzecha włoskiego nie nadają się do tego kompletnie. No i jak one zaczną opadać, a tak jak widać już zaczynają. W ogóle liść włoski ma takie charakterystyczne duże liście, łódkowate, czyli te liście musimy grabić i, i wyrzucać, pozbywać się z ich z ogrodu, ponieważ pod, w czasie gnicia wydzielają one enzymy, które niszczą rośliny, które rosną po prostu, leżą, no rosną pod, pod nimi przykryte. Tak więc liścia, liście z orzecha włoskiego musimy się pozbyć. Z reszty drzew, czy to jabłoni owocowych, czy też wiśni, czereśni, czy też, tak jak tutaj są jeszcze graby rosną, tam jest po drugiej stronie drogi dąb, możemy wykorzystać do wykonania izolacji roślin, które zostawiamy w, w zimę na, na zewnątrz. I pierwszym z takich roślin, które możemy zabezpieczyć, no to są róże. Róże czy to, czy to pnące, czy to takie, które przycinamy przy samej ziemi. Możemy narzucić na nie liście i będą bardzo dobrze izolowały przed przymrozkami, będą chronić nasze kwiaty przed przemarzaniem. Następnie liśćmi można przykryć nasze sadzonki. Tak jak wiecie, ja mam sadzonek w tym roku dość sporo.
Tam są pod drzewem. Tak, mam sadzonek dość sporo i na zimę będę je też okrywał. Też będę je okrywał liśćmi, ale to Wam nagram o tym osobny odcinek. Tak, tu jest pusta. Zobaczcie, jak ładnie tutaj, tutaj ładnie nam te hortensje rosną. Jeśli jeszcze nie widziałeś odcinka o tym, jak co zrobić, żeby hortensja od samego początku była ładnie gęsto rosła, tak jak ze szkółki, to zapraszam Cię na, do, do jego obejrzenia. Ale to film o przechowywaniu hortensji to nagram. Nagram trochę później, bo to jeszcze nie pora. Następnie, jeżeli nie mamy piwnicy, nie mamy jakiegoś miejsca, żeby przechowywać nasze warzywa korzeniowe, a jeśli mamy tunel foliowy, to możemy po prostu nasze warzywa korzeniowe zakopać w, o tak jak tutaj, wykopać jakąś dziurę, wsadzić w skrzynkę, przykryć ją styropianem, jakąś tam płytą pięciocentymetrową nawet, i wtedy przysypujemy liśćmi i nam te warzywa będą ładnie zimowały. Dodatkowo takimi liśćmi możecie zabezpieczyć również sadzonki róż, te, które wykonywałem w, nie wiem, w lipcu chyba albo w sierpniu. Możecie je wsypać, wkopać w tych doniczkach i zasypać liśćmi. One też będą świetnie izolowały. Tak jak tutaj mamy forsycję. Tak jak widzicie, ona liście już zaczyna, zaczynają czerwienieć. Ładny kolor. W ogóle forsycja jest ładnym, ładną rośliną na żywopłoty, bo z wiosny jest żółta, w ciągu roku jest zielona, a jesienią takie piękne liście dostaje. Jeżeli byście chcieli sobie rozsadzić forsycję, o tym też nagram na dniach odcinek, no to też możecie zabezpieczyć młode sadzonki liśćmi. W ogóle skąd taki pomysł na wykorzystanie liści do okrywania? A wiąże się to z tego, że kiedyś, jak rolnicy kopcowali czy to ziemniaki, czy buraki, Przykrywali w kopcu ziemniaki, buraki dla bydła grubą warstwą liści. Na to przysypywali ziemią i taki kopiec bez problemu przechował im te plony do następnego roku. Tak więc takie są podstawowe sposoby na wykorzystanie liści. Nie tylko żeby je zgrabić i szybko wyrzucić, ponieważ jest to bardzo dobry izolator cieplny. No, wyjątkiem są, tak jak mówiłem, orzech włoski. Spod jego liści, z, z jego liści nic nam nie przyjdzie. Musimy je pograbić i wyrzucić na bio. Tak jak widzicie, liście już zaczynają lecieć, także zacznie się chwilowy sezon grabienia. No a z reszty drzew po prostu te liście wykorzystamy do zabezpieczenia przed zimą, przed przymrozkami. Wiadomo, gdyby w naszym klimacie nadal spadł śnieg na początku listopada, czy w połowie listopada i przyszły przymrozki, no to by nie było tego problemu, ponieważ pod warstwą śniegu by to było wszystko za, zaizolowane przed zimnymi przymrozkami. No ale tak jak na razie się teraz klimat trochę zmienił, tak więc ja liść, zawsze rośliny, które okrywam, to są na pewno róże, które rosną, czy to pnące, czy ten. W ogóle róże pnące, których nie, nie obcinamy na zimę. Również możemy, również obsypuję liśćmi, tak z dziesięć, piętnaście do dwudziestu centymetrów, taką kubkę, żeby też je zabezpieczyć. A, jeszcze to, co, to co ważne, zawsze zabezpieczam y, róże, które były szczepione na, na dzikie, ponieważ nie chcę, żeby one podczas mrozów mi przemarzły do, do samego korzenia i poumierały, tak więc takie róże zawsze zabezpieczam. Dobrze, i to by było na tyle w tym krótkim filmie. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zapraszam do subskrypcji. Jeśli masz jakieś pytania, to proszę zadawaj je w komentarzu. No i do następnego filmu. Na razie, cześć.